Absolutnie nie boję się tego powiedzieć, ale to będzie najlepszy film na YouTubie polskim, jeżeli chodzi o przystawanie trójkątów. Nagrałem już tyle filmów, ale nie sądziłem, że jeszcze coś mnie zdoła negatywnie zaskoczyć. A jednak proszę, są takie kwiatki, jest to właśnie przystawanie trójkątów. Na YouTubie, w internecie panuje taki burdel, jeszcze w książkach oczywiście, panuje taki syf, i że ja się nie dziwię, że ludzie tego nie ogarniają, bo jak sobie teraz myślę, to w sumie ja sam tego do końca nie ogarniałem i aż mi się nie chce wierzyć, ale naprawdę tak było. Dlaczego? Byłem karmiony zawsze, że istnieją trzy cechy podobieństwa. Inaczej, trzy cechy przystawania. Jesteśmy w przystawaniu. No i dobra, faktycznie, ale jeżeli dopuścimy tylko trzy, to powstaje bardzo dużo pytań. Jeżeli, szczerze, nawet jest pięć, tak? Ale nie będziemy pięciu przerabiać, bo nie będziemy przerabiać w ogóle trójkąta prostokątnego, ale pojawi się tutaj takie podobieństwo, taka zasada jak kąt, kąt, bok, którego normalnie oczywiście nie ma, bo jest bok, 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 jest bok, kąt, bok, jest kąt, bok, kąt i tutaj nagle, e, a jest kąt, kąt, bok i o tym zaraz. I dlaczego nie ma bok, bok, kąt? Oczywiście teraz ci się wydaje, że rzucam jakieś zaklęcia kąt, bok, kąt, bok, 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 kąt, ale spokojnie. Na początku ogarnijmy, czym jest przystawanie, a czym jest podobieństwo, bo oczywiście też w szkole nie można było prosto wyjaśnić, że słuchaj, przystające to znaczy identyczne. I ja lubię podawać przykład monitorów, bo jeżeli mamy, załóżmy, to jest od Acera dwadzieścia cztery cale, to monitor przystający, czytaj identyczny, to będzie drugi monitor dwadzieścia cztery cale. Nie mogą być inne, jeżeli będzie większy jak tutaj, to one nie są przystające, bo jeszcze raz powiem, słowo przystające inaczej możemy mówić jako, że coś jest identyczne, czyli monitory, mimo że są, no wydaje się, no takie same, podobne, słowo klucz podobne, no dobra, podobne są, bo to są te same monitory, tylko że ten ma dwadzieścia siedem cali, a ten ma dwadzieścia cztery, czyli przystające one nie są, ale są podobne. Po prostu słowo przystające równa się identyczne i tym będziemy się dzisiaj zajmować. I tutaj akurat bez zgrzytów mamy cechę przystawania bok, bok, bok. W porządku, to jest w miarę proste, bo jeżeli mamy trójkąt, w którym wszystkie trzy boki są identyczne, no to siłą rzeczy no ten trójkąt musi być identyczny. No nie zmajstrujemy innego. Mamy dane wymiary, jest jeden trójkąt, jest drugi trójkąt, ma identyczne wymiary. To za Chiny ludowe, choćbyśmy się zesrali namiętowo, no to te trójkąty muszą być identyczne, czyli będą przystające. Dobra, w porządku, to jest w miarę proste. Teraz mamy cechę bok, kąt, bok. I tutaj się zaczyna zgrzyt, bo dobra, to oznacza, że mamy bok, kąt i bok, czyli tak sobie najlepiej to wyobrazić, że jak mamy bok, kąt, bok i kąt jest w środku, no to też ten kąt musi być tutaj po środku, ok? Czyli mamy bok, kąt, bok. I odpowiadające do tego mm, dane, czyli tutaj bok, tutaj kąt i tutaj bok. Dobra, ale teraz zadasz pytanie, Czy może być coś takiego, że piętnastka by skoczyła, albo dziesiątka, dziesiątka by skoczyła tutaj i w sumie, no nadal się wydaje, ej no, w porządku, no tu siedemdziesiąt pięć, naprzeciwko jest dycha, tu siedemdziesiąt pięć, naprzeciwko jest dycha. No ale tak prosto nie jest, nie może tak być, bo ta dziesiątka, kto powiedział, że ta dziesiątka, skoro tutaj ten kąt możemy sobie wybrać jaki chcemy, że ta dziesiątka nie pójdzie sobie tak, albo nie pójdzie sobie tak, albo nawet nie pójdzie sobie tak, jakkolwiek, ona, że ona poszła akurat tak, jak to się stało? Mieliśmy takiego farta? No właśnie nie. I tutaj nie możemy powiedzieć, że w takim wypadku te trójkąty są do siebie przystające, bo nie są. Ten tutaj, o, ta dycha musi być obok. Jedynie, jakim, jedyne co można dopuścić, to że to się zamieni, ok? Że tutaj będzie, o Jezus, że tutaj będzie dycha, a tu będzie piętnastka i wówczas, ok, faktycznie nadal tutaj zachodzi identyczność, nadal tu zachodzi przystawanie, ale jak tą piętnastkę czy dziesiątkę damy tutaj, no to sorry, ale tutaj już ta cecha nam nie zajdzie. Jeżeli chodzi o cechę trzecią, to tutaj sobie zdałem sprawę, zaraz, ale istnieje pewien zgrzyt. No bo dobra, jeżeli w trójkątach jeden bok i dwa kąty przy tym boku są takie same, to trójkąty są przystające. Uprościłem znacząco tą definicję, bo ona była trudna. I teraz tak, chodzi o to, że... Kurwa, jeszcze raz. Bo teraz tak, definicja mówi, że ten bok musi być pomiędzy tymi sąsiadującymi kątami i wtedy możemy stwierdzić, dan, czy dany trójkąt jest przystający. No to tak samo tutaj. Tu jest dwunastka, tu jest osiemdziesiąt i tu jest czterdzieści. Ale teraz pytanie sobie ja zadałem w ogóle klejąc ten odcinek. Ej, a co w sumie, gdybym tą dwunastkę dał tutaj? Bo wtedy sobie myślę, ej, no to tak czy srak, tak czy srak, te trójkąty są identyczne, no bo zaraz, no jest osiemdziesiąt, jest czterdzieści, co ma, to już mamy dwa kąty i mamy bok. No to jak my chcemy zmajstrować? Tu się nie da zmajstrować inaczej, że te kąt, że te trójkąty nie będą przystające. No i oczywiście tutaj się pojawił zgrzyt. Internet milczał, książki milczały i tutaj zawsze było słowo klucz sąsiadujące. I sobie myślę, no dobra, ale co jeżeli tak? No te trójkąty nadal są identyczne, tylko nie występuje zasada kąt, bok, kąt, tylko kąt, kąt, bok. I tutaj nagle internet milczy. I co jest grane? No i patrzę na, na zagranicznego YouTube'a, oni nie są tak zacofani i oni elegancko przedstawili. Dobra, jest taka zasada, cecha przystawania jak kąt, kąt, bok. I sobie myślę, no kurde, jestem w domu. Nie można było od samego początku wprowadzić czterech zasad, tylko są trzy i potem są jakieś nieścisłości i tak się tworzą właśnie pytania i potem jest, że ktoś nie umie. No oczywiście, że nie umie, jak jest taki burdel w samej podstawie programowej. Internet milczy, bo się wzoruje podstawą programową i jest, no mówiąc wprost, dupa. Jeszcze raz. Bok, bok, bok.
Wiadomo, to jest jasne. Mamy kąt, mamy bok, kąt, bok. Dobra, to też jest jasne. Teraz jest kąt, bok, kąt. Dobra, to jest właśnie to, co tłumaczyłem tutaj w tym, o, w tej cesze numer trzy. No to tu się zgadza, w porządku. Mamy ten bok, który jest tutaj, jest tutaj i te kąty obok są identyczne. No to dobra, wtedy działa. A co jeżeli mamy kąt, kąt, bok? No to również jest taka cecha, o której nie wiadomo dlaczego nikt nam nie mówi. Naprawdę nie potrafię tego zrozumieć, bo tutaj jak będziemy stosować tą zasadę, w porządku, ale tutaj będzie trzeba wyliczyć kąt, żeby dopiero móc stwierdzić, aha, dobra, to jest kąt, bok, kąt. A za granicą jest taka narracja, super, odkryłeś, jest kąt, kąt, bok, od razu możesz powiedzieć, tak, to jest przystający trójkąt, super. Tymczasem w Polsce jest takie coś. I naprawdę ja sobie zadałem pytanie, robiąc ten film, czy ja naprawdę aż tak kurwa zgłupiałem? No i odpowiedź jest prosta, nie, nie zgłupiałem, po prostu byłem dociekliwy i odkryłem, że nie rozumiem, dlaczego tej cechy nie ma. Ale już dobra, nieważne. Pytanie, dlaczego nie ma cechy bok, bok, kąt w nawiązaniu do tego. To jest tutaj, to jest identyczna sytuacja, dlaczego powiedziałem, że tutaj nie może być piętnastki. No to już odpowiadam, no bo jak jakiś inny youtuber też by musiał podesłać linka, tak żeby chociaż było fair. No to tak jak on tutaj również powiedział, ten boczek może sobie iść gdzie chce, może iść tutaj, może iść tutaj, może iść tutaj i wtedy no, te trójkąty nie będą identyczne, no bo jak on pójdzie inaczej teraz. Tutaj mamy ten bok, no to on by musiał być identyczny jak tutaj, a jeżeli on się kończy tu, no to on w zasadzie jest dwukrotnie mniejszy, czyli jak jest dwukrotnie mniejszy, no to nie jest identyczny. Ja naprawdę wiem, że to jest duży mętlik i wiele osób się tutaj już pogubiło. Polecam sobie to odtworzyć kilka razy, żeby to zrozumieć, bo naprawdę się nawet wam nie dziwię. Skoro książka nie jest w stanie wytłumaczyć tego normalnie i odpowiedzieć na jakieś wątpliwości, bo będzie albo osoba bystra, albo będzie osoba po prostu leniwa, będzie bystra, ale będzie leniwa i będzie miała to w dupie w sumie jak ja całą szkołę, no to będzie zrobić się potem problem. A potem ja nagrywam odcinek i ja sobie myślę, ej, no to dlaczego oni nie podali tej czwartej cechy? Także, no, jeszcze raz polecam obejrzeć to jeszcze raz, bo to zdecydowanie nie jest film, że no raz obejrzę i zrozumiem. Także jeszcze raz. Bok, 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 wszystko jasne. Bok, kąt, bok, dobra, ale tylko wtedy, gdy te wszystkie jakby cechy są obok siebie. To wtedy to działa, ale nie tutaj. Nie może być tak, że piętnastka albo dziesiątka będzie tutaj. One muszą być obok i nie ma innej opcji, bo inaczej by była taka cecha, która nie istnieje, bok, bok, kąt. I to jest właśnie uzasadnione, dlaczego nie, dlaczego jej nie ma, bo ten boczek może sobie latać gdzie chce i potem trzeci bok, no Tu jest wylew ogólnie potem, jeżeli byśmy chcieli tak zrobić. Także tej cechy nie ma, ona nie istnieje. Istnieje czwarta cecha kąt, kąt, bok, która jest w zasadzie pochodną tego cechy trzeciej, gdzie, chwilę, tutaj dam tak, jak powinno być, czyli tutaj wszystko się dzieje jakby w jednej sferze, tak powiem kolokwialnie, że bok jest pomiędzy tymi kątami i wtedy elegancko możemy stwierdzić, dobra, występuje tutaj zasada cecha kąt, bok, kąt. Ale dobra, jak ktoś zauważy, że są oczywiście dwa kąty identyczne i jest do tego bok i one się idealnie zgrywają, że naprzeciwko czterdziestu tutaj jest dwanaście i tutaj też jest dwanaście, no to gratuluję, super, masz, masz czwartą cechę i wszyscy mogą tobie skoczyć. Mówiąc wszyscy, mam na myśli nauczycieli, którzy nadal nie wiadomo myślą inaczej. A teraz zrobimy sobie zadania, bo ten odcinek i tak jest dosyć długi i tutaj był praktycznie monolog z mojej strony. Jeżeli zrozumiałeś, to się cieszę, bo ja zrozumiałem, ale naprawdę po sporych bataliach. Więc wracając, zrobimy sobie teraz takie zadanka, bo e, jeszcze chwilę chciałem wyjaśnić, bo tak, tej cechy nie musi być, tylko trzeba tutaj wykonać jeden krok dodatkowo, trzeba wyliczyć po prostu trzeci bok i wtedy stwierdzić, e, trzeci kąt i wtedy stwierdzić, aha, dobra, to jest cecha kąt, bok, kąt. Wracając do, wracając do zadań, zrobimy takie, które już są o wiele prostsze niż to tłumaczenie, które no swoją drogą jest takim takim no, pójściem pod prąd, bo ja tego nigdzie nie widziałem w internecie, dopiero musiałem wejść na zagranicznego YouTube'a, żeby ktoś to normalnie wytłumaczył. Wracając, zadanie drugie. No to tak, wskaż parę trójkątów przystających. No to tak na początku możemy sobie zerknąć, które są podobne, ale nie myl tutaj z terminem matematycznym podobieństwo, tylko tak na oko, które tak wyglądają dosyć, dosyć podobnie, no to patrzysz jeden, dwa, pewnie to jest to. No i spoiler, tak, to będzie to. Ale na logikę trzecie, na przykład patrzymy, no i co, tu jest kąt prosty, no to żeby była para podobnych, para przystających trójkątów, no to, no to zaraz, no to gdzie tu jest kąt prosty? Nie ma, czyli wszędzie, gdzie występuje trzecia odpowiedź, no to, no to sorry, ale tego nie będzie i w zasadzie już mamy odpowiedź, że to będzie C, no bo czwarte, no to co, jest to trójkąt równoboczny, ma trójkę, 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 sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt. No to gdzie jest taki mm, bliźniaczy trójkąt? No nie ma. Jest, jest jedynka i jest dwójka i możemy to uzasadnić oczywiście, że co? Tu jest trzydzieści, trzydzieści, no to razem jest sześćdziesiąt, trójkąt ma sto osiemdziesiąt stopni, minus sześćdziesiąt, czyli to będzie sto dwadzieścia i sto dwadzieścia będzie właśnie tutaj. No to elegancko widzimy sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, trzy, trzy, no to tutaj też musi być trzy, bo to jest trójkąt równoramienny, no to widzimy elegancko, aha, super, wow, mamy przystającą parę. Teraz idziemy do zadania trzeciego, które mm, tutaj wykorzystuje właśnie tą czwartą zasadę, o której powinni wspomnieć nauczyciele, a nic nie mówią, no bo książka milczy, tak? Oczywiście tutaj bym już stwierdził od razu, tylko ustalił najpierw, dobra, czy szóstka leży naprzeciwko siedemdziesięciu? Tak leży, no to super, bym tutaj zastosował właśnie cechę kąt, kąt, bok, czyli K, K, B. Tak? Tak. No ale nie, oczywiście w szkole tak nie ma fajnie, bo w szkole trzeba zrobić co? Trzeba to wymazać, bo tak tej zasady nie ma. Yy, trzeba by było wyliczyć tutaj ten bok. Tak, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, no to ile brakuje do stu osiemdziesięciu? pięćdziesiąt i siedemdziesiąt to jest sto dwadzieścia, no to do stu osiemdziesięciu brakuje sześćdziesięciu. No to tu elegancko zapisujemy sześćdziesiąt, tutaj zapisujemy sześćdziesiąt. No i teraz możemy sobie stwierdzić, wow, w końcu cecha podobieństwa nam wyszła jaka? No taka, że tutaj jest szóstka i sąsiadujące z nią kąty mają pięćdziesiąt i sześćdziesiąt, tak? Tak, i idziemy od razu do tej zasady. Mówi ona, tak, to jest trzecia, czyli tutaj mamy bok, mamy bok i sąsiadujące kąty są identyczne. Dobra, dobra, jesteśmy tutaj. B możemy odrzucić z tego względu, że jest to trójkąt prostokątny równoramienny. I tutaj przeciwprostokątna ma trzy. A tutaj przeciwprostokątna, no sorry, ale na pewno trzech nie będzie miała. Tutaj będzie trzy pierwiastek z dwóch, ale to wynika właśnie z, yy, z przekątnej kwadratu, no bo de facto to jest połowa kwadratu i to jest jego przekątna, a wzór na przekątną w kwadracie to jest a pierwiastek z dwóch. Więc no tutaj no nie może to być identyczny trójkąt, jeżeli tutaj mamy trzy pierwiastek z dwóch, a tutaj mamy trzy, więc to nam odpada, sorry, ale nie ma. A jeszcze tutaj zapiszę, że jest to mm, zaraz yy, kąt, bok, kąt. Albo jak kto woli, z gwiazdką, mój sposób, że jest to kąt, kąt, bok. Yy, C. Co tutaj mamy? Tutaj akurat możemy sobie wszystkie dowolne cechy przystawania dać, no bo jak tu jest sześćdziesiąt, tu jest cztery, tutaj jest sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, no to wiadomo, że tutaj będzie wszędzie, będą wszędzie identyczne miary. Tutaj będzie sześćdziesiąt, tu będzie sześćdziesiąt, tu będzie sześćdziesiąt, tu będzie cztery, tu będzie cztery, tu będzie cztery. To jest ogólnie trójkąt równoboczny, no to tu wszystko gra. One będą po prostu identyczne. Ale nawet dałbym tutaj cechę, tak, no, bok, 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 bo wszędzie jest cztery, cztery, wiadomo, że kąty, ale jak to woli, to jest pełna dowolność. Podobne zadanie, czyli ósme, no, one są trochę na jedno kopyto robione, ale no, znowu tutaj jest ten zgrzyt, no bo oh, znowu trzeba tutaj brnąć w to, w szkolny bełkot. No bełkot, no to ma, to ma sens, ale jakoś wolę to zrobić swoim sposobem, czyli że mm, tutaj jest cecha podobieństwa kąt, kąt, bok. Jeszcze sprawdźmy, czy one faktycznie jest naprzeciwko. czterdzieści stopni, naprzeciwko jest trzy i tutaj jest trzy. Dobra, czyli ta moja pasuje. Ale jak robimy szkolnym reżimem, no to oczywiście trzeba zrobić tak, że to wywalamy.
I robimy tak, że czterdzieści, osiemdziesiąt to jest sto dwadzieścia, no to do stu osiemdziesięciu będzie brakowało sześćdziesięciu stopni i tutaj też będzie brakowało sześćdziesięciu stopni. I wtedy możemy stwierdzić, aha, dobra, patrzymy na tą trójkę i czy sąsiednie kąty są identyczne. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt. Wow, super, mamy zrobione. Jest to kąt, bok, kąt. B, ta sama sytuacja co wtedy, czyli że no to jest przekątna kwadratu i tutaj będzie pięć pierwiastek z dwóch. Z kolei tutaj no, no tu jak jest przeciwprostokątna pięć i to jest przeciwprostokątna pięć pierwiastek z dwóch, no to sorry, ale z tego dzieci nie będzie, więc tutaj podobieństwa nie ma. I tutaj po raz kolejny jest trójkąt równoboczny. Może nie będę tego robił, jak robiłem to w zasadzie tutaj. W tym zadaniu pierwszym, w podpunkcie A, no to jednak musimy wyliczyć ten kąt, no bo no za bardzo nie ma innej opcji, tak? Żadne tutaj reguły nam nie zadziałają, dopóki nie poznamy kąta trzeciego. No bo teraz tak, tutaj mamy sto dwa, tutaj sto dwa nie ma, więc można się domyślać, że tutaj jest sto dwa. Czy tak będzie? No to zaraz sprawdzimy. Okej. Sprawdźmy może tu, czy będzie dwadzieścia osiem, no jak tak, no to tutaj musi być sto dwa, no bo będziemy mieli dwa identyczne kąty. Zatem sto dwa dodać pięćdziesiąt stopni oczywiście, to będzie ile? sto pięćdziesiąt dwa stopnie. No to brakuje do ilu? Do stu osiemdziesięciu ile brakuje? dwadzieścia osiem stopni. No to wow, mamy dwadzieścia osiem stopni tu, mamy pięćdziesiąt tu, no to tutaj siłą rzeczy musi być sto, muszą być sto dwa stopnie. No i teraz nam wszystko elegancko pasuje, ale broń Boże tutaj stwierdzać, że te trójkąty są przystające, dlatego, bo są trzy kąty identyczne. To też tak nie działa. To jest tak, jakbyśmy mieli nawet ten głupi monitor w postaci trójkąta. Nie wiem, co to byłyby za monitory, ale jeżeli będą identyczne kąty, no to dobra, kąty będą identyczne, a co jak to powiększymy? Kąty są nadal identyczne, mimo że te trójkąty nie są przystające, czyli nie są identyczne. Przypomnę, nie ma takiej nawet zasady kąt, kąt, kąt. To jest w podobieństwie, ale nie w przystawaniu. Więc tutaj elegancko pasuje, one są przystające jak najbardziej. Czy już wyjdziemy? Ja bym tutaj wyszedł z zasady kąt, bok, kąt. I taka też tutaj będzie najlepsza. Aż to zapiszę. Kąt, bok, kąt. Teraz mamy podpunkt B, zabiorę inny kolor. Niech będzie taki. Co tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Mamy charakterystyczny trójkąt trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Tutaj jest dziewięćdziesiąt, tutaj sześćdziesiąt, tutaj musi być trzydzieści. Dobra, jednak nie ten kolor, bo na nim nic nie widać. trzydzieści stopni, no i tutaj będzie również sześćdziesiąt. No to tu już mamy też dosyć spore pole manewru. Czy zaobserwujemy tutaj tą zgraję, że jest osiem, sześćdziesiąt, szesnaście i tutaj w zasadzie, chwila, mamy sześćdziesiąt, czyli osiem, sześćdziesiąt, szesnaście. Dobra, czyli pasuje. Będzie to co? Jaka cecha? Będzie to bok, kąt, bok.
Dobra, i jeszcze mamy C, które jest już najprostsze, bo tutaj będzie zasada bok, bok, bok. Mamy osiemnaście, mamy, mamy siedemnaście, mamy, mamy pięć, mamy. Czyli to musi być akurat identyczny trójkąt, no bo takie są wymiary. No czyli pasuje, tutaj będzie bok, bok, bok. Jeżeli nagram film o podobieństwie trójkątów, no to znajdzie się on na środku, a jeżeli nie, no to masz wolne. Na razie siemano, cześć.